Czwórka do czwartej, Krzysiek Grzybowski, to jest druga godzina naszego spotkania. W pierwszej rozmawialiśmy o narkotykach. No i pojawiło się sporo różnego rodzaju komentarzy, wśród nich również em, chyba trochę gniewu można było wyczuć w niektórych em, wpisach. Nie ukrywam, że kilka gniewnych es em esów przyszło osobiście do mnie. Bardzo, bardzo dziękuję. To zawsze jakoś tak fajnie, jak takie emocje się pojawiają. A skoro już pojawił się gniew, no to być może tym gniewem warto się teraz zająć, no i sprawić, żeby ten poziom gniewu być może trochę, trochę opadł. Więc już teraz na antenie czwórki będzie o gniewie, będzie o tym, jak gniew wyrażać, no i jak go oczywiście rozładowywać. A o sprawdzone i najczęściej stosowane sposoby pytała Ola Opala.
Strefa Freuda.
Można sobie postrzelać z folii tej takiej strzelającej.
Liczę do dziesięciu. Głębokie oddechy. No już w trakcie liczenia oczywiście, że nerwy opadają.
Liczenie do dziesięciu, do tego namówiła mnie mama. Przyznam, że najczęściej to się zupełnie nie sprawdzało, w szczególności gdy byłem naprawdę porządnie wkurzony.
Trzaskam drzwiami, a potem już mi przechodzi złość.
No jakoś sobie radzę. Chociaż czasem bywa ciężko. Po prostu głośniej mówię i w ten sposób się wyładowuję.
Ogólnie od dzieciństwa miałem bardzo duży problem z radzeniem sobie gniewem, bo jestem dosyć osobą wybuchową. Uniwersalnym moim sposobem jest wyobrażenie sobie, uświadomienie sobie tego, że w sumie mnie to mało obchodzi.
Medytuję. Na pewno trzeba się wyciszyć, uspokoić. Parę ładnych minut to zajmuje.
Można pójść do kościoła się pomodlić.
Szczerze najbardziej pomaga basen z pół godziny.
Pobiegać albo posłuchać muzyki.
Wyżywam się na siłowni.
Idę pod prysznic. Najbardziej mi to pomaga. Idę sobie pod prysznic, wyluzuję się.
Uspokajam się siedząc na komputerze.
Poza tym, no głupio się przyznać, ale papierosy, nikotyna pomaga.
To jest właśnie to złe, co jest we mnie. Wtedy uzewnętrzniam to. Zdarza się, że rzucam właśnie talerzami, zdarza się, że coś, nie wiem, zepsuję, ale to już muszę być naprawdę doprowadzone do ostateczności. A tak to staram się nie gniewać na nikogo i raczej załatwiać wszystkie sprawy tak po prostu, rozmową.
No to kilka takich chyba najczęściej stosowanych. Medytacja, liczenie, czyli liczenie do dziesięciu albo liczenie baranków, do tego fruwające talerze i nie chodzi bynajmniej o U F O. No i oczywiście sposób wyjątkowy, ale warty zauważenia, czyli gniecenie, czy też rozgniatanie folii bąbelkowej, to rzeczywiście podobno działa, choć niektórzy twierdzą, że uzależnia, więc nie wiem, czy to jest najlepszy sposób. A o gniewie już teraz również rozmowa z naszym gościem, Michał Pasterski, coach. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
I jedna rzecz, o której chciałem zacząć, ten pomysł pojawił mi się przed chwilą właśnie w trakcie słuchania tej sondy, bo bardzo często rozmówcy używali przemiennie słów gniew i złość. No i teraz pytanie, czy to jest jedno i to samo?
No właśnie nie do końca. Tak naprawdę są to pojęcia, które mogą być rozumiane tożsamie, ale to nie jest do końca to samo. Gniew zwykle jest to emocja, która jest skierowana na kogoś innego, na inną osobę, czyli gniewamy się na kogoś, a możemy być zezłoszczeni z powodu tego, że pada deszcz, z powodu tego, że coś nam nie wyszło, tak naprawdę z wielu różnych powodów, więc... Mhm.
Czyli ta folia, liczenie, fruwające talerze to raczej gniew, no bo ciężko rzucać talerzami w pogodę.
Raczej... Dokładnie tak, raczej gniew.
Dobrze, to w takim razie zostajemy jednak przy gniewie.
Yy, Są osoby, które są bardziej podatne na gniew, u których tego typu uczucia zdecydowanie łatwiej wywołać.
Oczywiście, że tak. To wszystko zależy tak naprawdę od tego, jakie nawyki emocjonalne, jakie nawyki radzenia sobie z emocjami ludzie wynoszą ze swoich domów. I e, to nasi rodzice uczą nas, jak mamy radzić sobie z emocjami, jak mamy je wyrażać nawet, jak mamy zachowywać się, gdy pewne emocje się pojawiają. Nawet społeczeństwo nas uczy pewnych nawyków radzenia sobie z emocjami.
A czy gniew to z założenia jest coś złego?
E, Zwykle mówimy, że te emocje, które są nieprzyjemne, są złe, no ale tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak zła emocja, ponieważ każda emocja jest po coś, ona ma jakiś cel.
Tak się kojarzy.
Gniew
Nienawidzę cię. I rozumiem, że to jest też dobre, tak?
e, to jest już sposób na wyrażenie tej emocji, który być może nie jest zbyt konstruktywny, jak najbardziej.
To no nie jest konstruktywne, przyznaję, bo nie wymyśliłem, w jaki sposób miałoby się to odbyć.
Tak.
Ale czy na przykład takie zachowanie też można potraktować no, w kategoriach czegoś dobrego, nie wiem, samooczyszczenia?
Nie, musimy rozróżnić po prostu zachowanie od emocji, ponieważ emocja to jest coś, co my odczuwamy.
To była emocja, tak? Nie, czy to było zachowanie? To tak.
Nienawidzę cię było zachowaniem, czyli coś, coś, co my wyrażamy, coś, co mówimy, coś, co robimy.
Zachowanie.
To jest zachowanie.
No tak, ale to zachowanie było wywoła- wywołane emocjami.
Wynika, tak, dokładnie tak. My czujemy coś w brzuchu, czuje, do, czujemy coś, co jest nieprzyjemne dla nas, czujemy coś w naszym brzuchu i na podstawie tej emocji zachowujemy się w jakiś sposób.
Bardzo negatywnymi.
Teraz sama emocja w sobie nie jest zła, ponieważ ona...
Ale nawet jak prowadzi do tego typu stwierdzeń, jak nienawidzę cię, no i tak dalej, i tak dalej, to pewnie jeszcze...
Zachowanie, zachowanie nie jest konstruktywne, jednocześnie emocja w momencie, w którym my odczuwamy coś, co jest nieprzyjemne, ale umiemy inaczej to wyrazić, to wtedy ta emocja nikogo nie skrzywdzi w żaden sposób, bo ona jest tylko i wyłącznie dla nas informacją, że coś nam nie pasuje, że coś trzeba z tym zrobić.
No to w takim razie o emocjach, o wyrażaniu emocji, o tym, jak konstruktywnie te emocje przeobrażać, żeby one nie były aż tak bardzo złe. O tym wszystkim na antenie czwórki wracamy już za chwilę. Czwórka do czwartej rozmawiamy o gniewie. Jak się okazuje, gniew to nie do końca złość, choć wiele stycznych i wspólnych punktów oczywiście odnajdziemy. I teraz bardzo szybka hmm, sonda, no powiedzmy, że sonda. Najlepszy sposób na rozładowanie gniewu to... No i mamy trzy kropki, potem znak zapytania, to wszystko na Facebooku. Ja czekam na wpisy. Oczywiście pierwsze już się pojawiły i to błyskawicznie. I nie wiedzieć czemu w dużej mierze nawiązują do tematu z pierwszej godziny, ale ja nie wnikam, jest pełna dowolność, każdy pisze co chce, a potem będziemy sprawdzać, jakie są sposoby. No i wracamy też do bardzo, bardziej profesjonalnych metod. Michał Pasterski, coach. No to teraz może o tych dobrych, dobrym wpływie złych emocji na nasz organizm.
Okej.
Strasznie skomplikowanie to zabrzmiało.
Tak, tak, tak. Gniew, tak jak każda inna emocja, ona może pozytywnie wpłynąć na nasze życie, że jeżeli my zamiast tłumić ten gniew, zamiast mówić sobie, ten gniew jest zły, ja nie mogę go czuć, my tak naprawdę wtedy wzmacniamy ten gniew. Więc jeżeli tego nie robimy i mówimy sobie, okej, jest gniew, pojawił...
Ale to jest tak, to jest tak jak balon?
Że on rośnie, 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 rośnie.
To jest może bar... Aha. Może być jak balon, może być też jak garnek pełny gorącej wody. Jeżeli on teraz się gotuje i gotuje, gotuje, gotuje i my zamiast go, powiedzmy, otworzyć, zmniejszyć trochę ten płomień, to, to tak naprawdę go zamykamy, zaklejamy, żeby tylko on tak naprawdę odsunąć go, nie patrzeć, nie myśleć o nim, to on coraz bardziej tam będzie jeszcze buzował, aż w końcu wybuchnie, prawda? Tak, te emocje, które jak wulkan w pewnym momencie wybuchają, my nie radzimy sobie z nimi.
No ale to w takim razie kogo tym wrzątkiem należy potraktować?
E, właśnie nie należy nikogo traktować tym wrzątkiem, bo to nie, nie jest zbyt dobry sposób na e, radzenie sobie z tymi emocjami. Emocja gniewu, jeżeli nie będzie tłumiona, jeżeli nie będziemy jej oceniać jako złej, tylko potraktujemy ją jako informację, jako emocję, która ma nas do czegoś zmotywować, gniew potrafi być wspaniałym motywatorem do robienia dużych zmian w życiu. Jeżeli jesteśmy z naszym partnerem i rozmawiamy z nimi, jesteśmy na niego bardzo rozgniewani, ponieważ nie podoba nam się jego zachowanie, to jeżeli umiemy mu bardzo wyraźnie i dokładnie, ale nie gniewnie, czyli nie krzycząc, nie wrzucając w niego, w niego talerzami, przekazać mu, dlaczego jesteśmy rozgniewani, dlaczego tak się czujemy, a nie inaczej, dlaczego.
Przepraszam, trochę się rozbawiłem, bo pomyślałem sobie teraz o, o, o takich właśnie rozmowach partnerskich. Chłopak z dziewczyną, dziewczyna z chłopakiem i są na siebie rozgniewani i próbują w racjonalny sposób, spokojny sposób sobie wytłumaczyć wzajemne żale.
To nie zadziała. To nie zadziała.
Znaczy, w ogóle sobie tego nie wyobrażam.
To nie zadziała, dlatego że e, gdy ludzie są rozgniewani, to próbują od razu tą sprawę rozwiązać. Jeżeli oni to robią od razu, to pod wpływem emocji e, robią zachowania, które są niekonstruktywne, które prowadzą do konfliktu.
No tak. Sięgamy po talerze.
Tak, więc najlepiej od razu wyjść z mieszkania, wyjść z pokoju, wyjść, zrobić sobie totalną przerwę absolutną.
Ale to tak, znaczy wyjść i tak jak wspomniała chyba jedna z pań w sądzie i po prostu, no nie, nie użyję tego słowa, ale bez trzaskania drzwiami.
Nie, bez czas, bez, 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 bez trzaskania drzwiami. Po prostu wyjść po to, żeby dać sobie trochę przestrzeni, powietrza, spokoju, żeby ta emocja troszkę opadła i wtedy dopiero zastanowić się.
Ochłonąć. No ale czy tu się nie pojawia pewien problem? Bo oczywiście, jeżeli patrzymy na tego typu problem od strony jednostkowej, to być może jest metoda.
Mhm. Mhm.
Ale przecież my, wychodząc z domu, kogoś w tym domu zostawiamy, tak?
Mhm.
I, i pytanie brzmi, czy ta osoba zostawiona przez nas w domu, czy fakt naszego wyjścia, zamknięcia drzwi, wyjścia na piętnaście, dwadzieścia, być może na, na, na godzinę, nie sprawi, że jak wrócimy, to ta druga osoba będzie już tak nabuzowana, to już będzie po prostu tak kipieć, no że awantura dopiero wtedy zacznie się rozkręcać.
Mhm. Mhm. Zwykle jest zupełnie inaczej. Sprawdziłem, doświadczyłem i okazuje się, że jeżeli tak naprawdę my jesteśmy tam na miejscu i jeszcze dokładamy oliwy do ognia i tak naprawdę jeszcze bardziej eskalujemy konflikt, to on może bardzo szybko po prostu być tym wulkanem, który wybuchnie i który sprawi, że powiemy sobie rzeczy, które będą nas bardzo bolały, które zostaną w nas na wiele, wiele dni, a nawet miesięcy. Więc zdecydowanie lepszą opcją jest wyjść, ta osoba nawet jeżeli będzie nabuzowana, ale wrócić, wrócić, przemyśleć sobie po drodze to, dlaczego się rozgniewaliśmy, dlaczego ta osoba się rozgniewała, co się w nas dzieje, co my czujemy, co my myślimy, co sprawia, że my chcemy, żeby ta osoba zachowała się inaczej i zapisać sobie na papierze Wrócić i porozmawiać.
Ale wrócić. Czyli wychodząc pamiętamy o tym, żeby zebrać długopis, kawałek papieru.
Albo na telefonie, tak.
Albo na telefonie.
Tak, tak, tak.
To do gniewu, do metod, do telefonów, długopisów, kartek i innych sposobów wracamy już za chwilę. Czwórka do czwartej. Najlepszy sposób na rozładowanie gniewu to trzy kropki. No i trochę wpisów już jest. Brazylijskie jiu-jitsu, trening, jest też spalić gniew i jak odgaduję, nie chodzi tutaj o ognisko z grillem. W szczegóły nie wnikamy. Siłownia, rolki, wyjście do lasu. Jest też kilka pomysłów na, na seks i są nawet bardzo konkretne przykłady tego, jak można gniew rozładować. Ja ich oczywiście na antenie cytować nie będę, ale zainteresowani mogą zajrzeć na nasz profil na Facebooku i wtedy sobie dokładnie wszystko przeczytają. Więc Facebook, najlepszy wasz sposób na rozładowanie gniewu, a my do gniewu wracamy również w rozmowie w studiu. Michał Pasterski, coach. Było o rozmowie. O rozmowie, do której wracamy po krótszej, dłuższej przerwie, kiedy się trochę uspokoimy, zastanowimy nad tym, co zostało wypowiedziane, czy też wykrzyczane. No ale pytanie, czy rzeczywiście rozmowa to jest zawsze najlepsze rozwiązanie?
To znaczy na pewno w momencie, w którym nie jesteśmy gotowi na to, żeby rzeczywiście powiedzieć tej osobie, co, co nam siedzi na sercu, gdy e, jesteśmy rozgniewani i chcemy z nią porozmawiać, to warto jest zacząć od czegoś innego, czegoś, co trochę rozładuje to takie napięcie emocjonalne.
Ale to spoglądamy teraz na listę pomysłów na przykład.
E, wiele z nich miało bardzo duży sens, gdy tak naprawdę o, chodzi o obniżenie energii, tak?
Zumba.
Jeżeli chcemy naprawdę rozładować tą energię, to często problemem jest to, że mamy tak wysoki poziom nabuzowania, że po prostu nie jesteśmy w stanie konstruktywnie myśleć o tym, co czujemy, dlaczego to czujemy, po co to czujemy, co możemy z tym zrobić sensownego. Dlatego warto jest na początku tą energię trochę w jakiś sposób rozładować, czyli na przykład iść na zumbę, iść pobiegać, walić pięścią w poduchę albo porzucać talerzami, jeżeli mamy taką możliwość i mamy dużo talerzy. Tak naprawdę chodzi o to, żeby rozładować tą energię. Jak stracimy tą energię, to wtedy e, tak naprawdę nie będziemy już robić głupich rzeczy.
No teraz aż kusi mnie, żeby nie wpisać kolejnego pytania, ile talerzy wystarczy do tego, aby rozładować gniew. No i myślę sobie, że chyba mało kto mógłby sobie pozwolić na tego typu metodę rozładowania gniewu, jak rzucanie talerzami.
Chyba tak, ale jeżeli pójdziemy na...
Znaczy, zapasy szybko by się skończyły.
Pewnie tak, jeżeli pójdziemy nad rzekę i będziemy rzucać dużymi kamieniami, to szybko się zmęczymy, to też w rzekę.
Ale w rzekę, w rzekę, od razu dodajmy, że w rzekę, żeby było precyzyjnie. Do wody wrzucamy kamienie, w nikogo innego.
Nie w ludzi. Dokładnie tak, dokładnie tak. Bezpieczeństwo przede wszystkim, tak.
To zawsze zadziała?
To znaczy, pytanie, co to znaczy zadziała?
No, że jakoś tam ten, ten, ten poziom wkurzenia, poziom gniewu opadnie.
Poziom, poziom energii opadnie, przez co nie będziemy mieli siły, żeby się tak bardzo wkurzać, ale to nie znaczy, że rozwiąże to nasz problem, nie rozwiąże to naszej, powiedzmy, złości czy tego gniewu, który mamy w sobie. Żeby rozwiązać ten gniew, który mamy w sobie, musimy zrozumieć, po co to się pojawia i, i co tak naprawdę jest przyczyną, czyli naprawdę dowiedzieć się, Po co jest ta emocja, na czym ona polega, skąd ona się bierze, zrozumieć jej istotę.
No dobrze, ale cały czas rozmawiamy o sytuacji, w której z tą drugą osobą możemy porozmawiać, tak? Możemy, nie wiem, głośniej, ciszej sobie pewne rzeczy po chwili wytłumaczyć, ale zdarzają się takie sytuacje, kiedy tak naprawdę jesteśmy kompletnie bezsilni. Nie wiem, kwestia na przykład naszego szefa, co do którego wiemy, że absolutnie nie możemy mu powiedzieć żadnego złego słowa, nie, nie możemy się za bardzo otworzyć. I tam nie ma już możliwości, że, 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 że pokrzyczymy, że sobie pobiegamy i wrócimy na rozmowę.
Mhm. To
Zostajemy absolutnie sami z tym gniewem.
taki gniew jest związany, związany z tym, w jaki sposób my chcemy, żeby rzeczywistość wyglądała. Czyli mamy jakieś wyobrażenie rzeczywistości, na przykład chcemy, żeby ta osoba zachowywała się tak, a nie inaczej. Jeżeli nam się wydaje, że ona powinna się tak zachowywać, a ta osoba wcale taka nie jest, jest zupełnie inna niż w naszych wyobrażeniach, to my tak naprawdę wkurzamy się na swoje własne wyobrażenie, czyli chcemy, żeby nasz szef był milutki, on nie jest milutki. My tego nie zmienimy.
Ale to, ale to nie jest kwestia tego, czy jest milutki, czy nie, tylko na przykład, nie wiem, jest jakaś yy, sytuacja tak zwana podbramkowa, szef przychodzi i mówi, sorry, ale zostajesz na święta w pracy.
Mhm. Mhm.
No ale wiemy, że z różnych powodów nie możemy za bardzo fiknąć i powiedzieć nie.
Jeżeli tego nie możemy zmienić, jeżeli tego nie zrobimy, to jedyną możliwą opcją jest zaakceptowanie tego faktu, tego, co się wydarzyło, bo w tym momencie tak naprawdę możemy się złościć.
Ale będziemy się złościć. No to jest też naturalne zachowanie. No, nikt bez emocji takiej informacji nie przyjmie.
To jest pewnego rodzaju... O, i to jest twoje, pana założenie, które niekoniecznie musi być prawdziwe, bo tak naprawdę y, można wyćwiczyć w sobie umiejętność akceptowania rzeczy, których nie możemy zmienić. Czyli jeżeli mo- możemy mieć na coś wpływ, jeżeli możemy zmienić tą, ten fakt, to wtedy działamy. Gniew jest tym motywatorem do działania.
Mhm.
On pobudza nas do działania.
Tu wiemy, że nie możemy.
Tak, jeżeli wiemy, że nie możemy, to możemy nauczyć się, jak akceptować sytuacje, w których po prostu wiemy, że nie możemy nic zrobić.
Zakładamy, dobrze?
Jest to pewna umiejętność, tak samo jak chodzenie na siłownię, tak samo jak wstawanie wcześnie rano.
Mhm. Ale czy to nie jest trochę tak, że, że nauczenie się tego typu umiejętności to jest takie trochę samo wytresowanie się i to niekoniecznie w takim pozytywnym sensie?
Tak samo jesteśmy wytresowani, żeby wkurzać się na rzeczy, których nie możemy zmienić. Tak samo wytresowano nas, nauczono nas jako dzieci, żebyśmy e, płakali, gdy odbiera nam się zabawkę. Tak samo w jaki sposób nauczono nas, żebyśmy robili określone zachowania, gdy ktoś na nas, nas obrazi. Nauczono nas, żebyśmy obrażali się na ludzi. Można, możemy nauczyć siebie albo oduczyć siebie tych głupich zachowań i nauczyć siebie, żeby czuć się dobrze, gdy dzieje się coś, czego nie możemy i tak zmienić. Gdy pada deszcz na przykład.
Najlepszy sposób na rozładowanie gniewu to trzy kropki, to oczywiście cały czas te trzy kropki. Cały czas na Was czekają, na Facebooku czekamy na kolejne propozycje, kolejne pomysły, no i kolejne być może już sprawdzone metody. Tak zupełnie osobiście, najlepszy sposób na takie szybkie rozładowanie gniewu to?
Dla mnie wyjście na spacer.
Mhm.
Zdecydowanie. Czyli zmiana otoczenia, zmiana tego miejsca, w którym ten gniew się pojawił, wyjście na spacer, zrobienie sobie przerwy, przewietrzenie się, Pomyślenie o czymś innym.
A zdarzyło się, że, że zdarzyło się choć raz, że, że to nie zadziałało?
Zdarzyło się. Jeżeli jesteś wtedy, wtedy kartka jest dobra.
I co wtedy?
Wyciągamy kartkę i spisujemy, dlaczego się złościmy, dlaczego jest ten gniew. Wtedy to sprawia, że nasze myśli wychodzą na zewnątrz, tak jakby, nie kłębią się w głowie.
Ale, ale to nie jest tak, że spisując sobie takie rzeczy, no ponownie sobie to wszystko przypominamy i ponownie w ten gniew wchodzimy?
Wręcz przeciwnie, to sprawia, jeżeli tego nie spiszemy, to to i tak w naszej głowie będzie, to i tak będziemy to wałkować w kółko, prawda? Spisanie tego na papier sprawia, że my widzimy to jako rzecz, która jest na zewnątrz, którą możemy spojrzeć z boku, a tak to identyfikujemy się z tymi myślami, one są w nas i nie możemy się od nich uwolnić, więc spisanie na papier jest to uwolnienie się od tych myśli.
Czyli podsumowując, jeżeli jesteśmy zagniewani i wiemy, że dalsza rozmowa do niczego pozytywnego nas nie doprowadzi, to tak, po cichu wychodzimy, bez trzaskania drzwiami, wychodzimy na spacer, ale nie zapominamy o tym, żeby do kieszeni schować papier i długopis. I tak radzimy sobie z gniewem.
To byłaby najlepsza opcja. Dokładnie tak.
Michał Pasterski, coach, a jeżeli chodzi o gniew i wasze sposoby, to oczywiście cały czas możecie je dopisywać na Facebooku. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.